Dzień dobry, ja nazywam się Władyczko Mateusz i zaprezentuję Państwu Skodę Octavię. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu auto z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar lakieru w celu weryfikacji grubości powłoki lakierniczej. Dodatkowo zaprezentuję, jak wygląda oraz pracuje silnik. Zajrzymy do bagażnika. Raz jeszcze z bliska obejdziemy auto dookoła, aby pokazać każdy element blacharski. Prezentowane auto posiada silnik benzynowy o pojemności jeden przecinek pięć, mocy sto pięćdziesiąt koni, skrzynia biegów automatyczna. Prezentowana Skoda jest sprzedawana na fakturę V A T dwadzieścia trzy procent, możliwość finansowania, kredytu, leasingu i oczywiście zakupu za gotówkę. Samochód posiada kompletną dokumentację serwisową i pochodzi od pierwszego właściciela. Autko też jest dobrze wyposażone. O tym za chwilę, jak będziemy w środku, przedstawię najważniejsze punkty wyposażenia. A teraz zapraszam do pomiaru lakieru. Różnice, które się pojawią na poziomie dziesięciu, dwudziestu, nawet czasami do trzydziestu mikronów, są absolutnie naturalne. Zwróćmy uwagę, że punktem mierzącym jest ta mała sonda. Lakier posiada swoją strukturę. Może być niezauważalny dołek. Oraz najważniejsze, że ten egzemplarz akurat jest cały ocynkowany. A jak wiemy, ocynk nie jest nigdy idealnie równo nałożony. Dlatego tak jak Państwo widzą, dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia będzie się pojawiało. Jest to akurat wynik absolutnie potwierdzający oryginał. Natomiast wiemy, że grupa Volkswagena ma zdecydowanie większe normy, nawet do dwustu. Natomiast nie może być tak, że prawa część pojazdu będzie wychodziła tak jak teraz sto mikronów, a lewa sto osiemdziesiąt. I ktoś może uważać, że tak powinno być, bo taka jest norma. Nie, akurat raczej nie, chociaż nigdy nie ma odpowiedzi zero-jedynkowej, należy sobie to sprawdzić podwójnie. Mniej więcej, jeżeli samochód jest polakierowany i często odbierany jako wzór jest dach, wzór z dachu, mniej więcej jak to jest sto, to auto mniej więcej tak powinno wychodzić w całości. Natomiast wszystkie te elementy, rzeczy należy osobno do danego egzemplarza, do danego pojazdu sobie zweryfikować.
Tutaj, jeżeli chodzi o pomiar tego pojazdu, na razie jest zdecydowanie w porządku. Dodatkowo przy tak ładnej pogodzie byłoby widać ewentualne ślady lakiernicze, zwłaszcza że samochód jest biały. Jest to kolor dość trudny do lakierowania wtórnego, aby wszystko się zgadzało, dość trudny do yy, tego, aby zlicować nawet różnicę koloru pomiędzy lakierowaniami. Tak więc tutaj mogę śmiało potwierdzić, że nie wygląda na jakąkolwiek ingerencję. Do tej pory potwierdza to również widoczny pomiar grubości lakieru. Dodatkowo wszystkie elementy, punkty ważne, stałe też nie mają śladów naruszeń i żadne też elementy nie były rozkręcane z samochodu. Mówię tu teraz o elementach zewnętrznych, na przykład drzwi. Teraz będziemy oglądać dalej. Tylna klapa też w porządku. Zawsze staramy się jak najwięcej punktów wybrać pomiarowych, aby uniknąć nawet, tu już źle przyłożony czujnik, od razu pokazało sto siedemdziesiąt i byłoby to niezgodne. Na szczęście po ponownym pomiarze mamy równe dziewięćdziesiąt. Tu też jest w porządku. Tu nie ma żadnych śladów ingerencji. Wszystko wygląda prawidłowo. Lewa część nadwozia również jest na razie w porządku. I tak jak Państwo pewnie zauważyliście, prawa do lewej mniej więcej wychodzi bardzo podobnie. I to wtedy gwarantuje nam, albo bynajmniej jest w stanie potwierdzić w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, że na pewno jest wszystko w porządku. Ponieważ jeżeli nawet byśmy wymienili element, często się to pojawia, polakierowali go, to wtedy i tak mogą być różnice w pomiarach. Albo jeżeli nie będzie różnic żadnych w pomiarach, będzie dalej oryginał, to na pewno będą jakieś ślady, wady tak zwane lakiernicze podczas wtórnego wykonywania naprawy elementu.
Wracając tutaj do Skody, nie chcę Państwa zanudzać. Tutaj na razie wygląda wszystko w porządku. Tak jak też widać, delikatnie poruszenie czujnika, od razu jest inny pomiar. Przejdziemy sobie teraz do jednostki napędowej. Wspomniana jednostka jeden i pięć benzyna, sto pięćdziesiąt koni. Silnik ogólnie polecany, ograniczenie, apetyt na paliwo, a dość przyzwoite osiągi. Jeździ się z tym naprawdę przyjemnie. Mam nadzieję, że jest to widać na Państwa ekranach. Wszystkie elementy zewnętrzne montujące, elementy tutaj stałe typu fartuchy, kielichy. Wygląda wszystko w porządku, brak śladów demontażu, dodatkowych prac i tak dalej. Wracając do silnika, silnik pracuje dobrze, równo, cicho, tak jak być powinno. Teraz przejdziemy do środka. Reflekty, le-, reflektory z przodu w pełni LEDowe. Jeżeli chodzi o wyposażenie, mamy tutaj tapicerkę skórzaną. Oczywiście o ile to możemy nazwać w dzisiejszych czasach skórą. Przebieg ponad sto trzydzieści tysięcy. To też nie ma prawa, aby ślady eksploatacyjne były jakieś znaczne, wręcz przeciwnie. Wszystko wygląda tutaj dobrze. Na pokładzie mamy Apple CarPlay, Android Auto, nawigację, czujniki parkowania, klimatronik dwustrefowy, podgrzewane fotele, asystent, yy, zbliżeniowy z przodu również, multifunkcyjna kierownica. Przejdziemy sobie dalej. Jeżeli chodzi o utrzymanie, tutaj deska w części górnej, jak i dolnej, wszystko w porządku. Siedzisko ładnie utrzymane i oparcie również. Jeżeli chodzi o próg, tutaj uszczelkę, plastiki, tutaj elementy lakierowane, wszystko w porządku. Boczek prawy w porządku i tu mamy dodatkowe oświetlenie nastrojowe, którego kolory możemy zmieniać. Z tyłu kanapa, jak i oparcie w porządku. Przedni fotel z tyłu nieokopany, tunel również. Nikt tutaj po samochodzie nie biegał z lewej do prawej. Jeżeli chodzi o te plastiki, tutaj również w porządku.
Boczek też nieuszkodzony. Bagażnik oczywiście ogromny, jak na ten model przystało, tak powinno być. Część prawa i tylna, lewa strona i wykładzina w porządku. Pod spodem zestaw naprawczy, wsad tutaj w porządku, zderzak też nie ma zbyt dużych śladów ciężkiego użytkowania. Lewy tył, siedzisko, oparcie w porządku. Jeżeli chodzi tutaj o wnękę, też utrzymana w sposób prawidłowy. Boczek drzwi również. Najważniejsze, czyli miejsca kierowcy. Siedzisko prawidłowo, nawet tutaj nie widać zbyt mocnych zagnieceń, a zawsze się pojawiają. Lewa noga z dużym naciskiem przy wsiadaniu i wysiadaniu powoduje tutaj zawsze nadmierne zużycie, ale tutaj jak i oparcie i siedzisko jest naprawdę wyjątkowo dobrze. Wnęka w porządku, boczek drzwi również nie widać jakichś uszkodzeń. I wracając tutaj do środka, elementy typu sterujące, przyciski, pokrętła w sposób prawidłowy, nic nie wytarte, nie uszkodzone, nie porysowane. Oczywiście plan piano black gdzieś tam delikatnie widać ryski. Przypomnę, oglądamy samochód używany. Ale tak ogólnie wygląda wszystko naprawdę ładnie, schludnie, czysto, tak jak być powinno. Zapraszam teraz, obejdziemy samochód dookoła. Błotnik lewy przód w porządku. Felga, tu mamy jedną ryskę. Tak poza tym w porządku. Opona w bardzo ładnym stanie. Tarcze hamulcowe w zasadzie nowe z przodu. Lewe przednie drzwi z lusterkiem, progiem w porządku. Lewe tylne drzwi również nie widać uszkodzeń. Robię to troszeczkę wolniej, bo zarówno patrzę w ekran, jak i na samochód.
A nie widać tu żadnych uszkodzeń. Bo było brudne, myślałem, że uszkodzone. Lewe tylne koło bez uszkodzeń, opona bardzo ładna, tarcze hamulcowe zupełnie nowe. Lewy tylny narożnik z lampą, ze zderzakiem tutaj w porządku. O, tu mamy jedno dotknięcie. Klapa bagażnika w porządku. Nie widać uszkodzeń, zarysowań. Prawy tylny błotnik, góra, dół też jest dobrze. W porządku, znaczy się felga w porządku, układ hamulcowy widać, że świeżo, niedawno wymieniany. Opona bardzo ładna. Prawe tylne drzwi w porządku, prawy przód, lusterko jak i próg też nie widać uszkodzeń i błotnik również. Jedynie co, to występuje takie kropki od asfaltu, od jazdy normalnie po ulicy, jakiś detaling może spowodować, że to auto jeszcze dużo większego blasku nabierze. Opona z przodu w porządku, felga w porządku i układ analogiczny do reszty tarczy, klocki były wymieniane niedawno. Jeżeli chodzi o przód, znajdziemy delikatne odpryski. Zaznaczam i przypominam, że jest to auto używane, ale tak ogólnie tutaj nic się nie rusza, nie odstaje, to jest też ważne, bo jak wiemy, autko jest dość niskie, miasto, wysoki, niezauważony krawężnik może spowodować naciśnięcie, wypadnięcie zaczasków i wtedy nie wygląda to zbyt dobrze, gdzieś coś odstaje. Tutaj wszystko jest prawidłowo. Podsumowując, auto prezentuje się bardzo dobrze. Dodatkowo dla zainteresowanego i zdecydowanego klienta umawiamy samochód na serwis w celu weryfikacji stanu te- technicznego, czego tutaj dla Państwa wykonać nie jestem w stanie. Po wykonaniu takiej weryfikacji wymianę pod, yy, będą jeszcze oleje, filtry, chyba że zostały wymienione przy okazji tych hamulców, to wtedy jak jest wszystko nowe zostawiamy. Uruchamiamy gwarancję i wydajemy Państwu samochód. Natomiast kontrola i tak jest obowiązkowa, abyśmy mieli pewność i Państwo, że kupujecie normalny, dobry samochód. Dodatkowo uruchamiamy i mamy możliwość uruchomienia leasingów, kredytów, każdego rodzaju finansowań, najem również długoterminowy i osoby, które mają gdzieś tam wpisane B I K czy K R D. Gdyby były jakieś pytania, prosimy o kontakt wyłącznie telefoniczny i odpowiadamy na S M S-y, maile czy wiadomości Otomoto. Teraz bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że do zobaczenia.